Mam jakieś niesamowite problemy z internetem, ludzie. Już drugi raz wywala streama, nie bardzo mi się to podoba. Poison Tail. Ależ było blisko, ależ było blisko w tej chwili. Było bardzo blisko, abyśmy stracili naszego Pokemonika. Bardzo mi się to podoba. Poison Tail. Mam nadzieję, że więcej to się nie powtórzy. Idziemy blisko, ależ było blisko w tej chwili.
Ariane.
Ariana, save me, Ariana! Save me, Ariana! Ariana Grande! Cotton Spore. Poison Jab. Fasad. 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 Było bardzo blisko, abyśmy stracili naszego Pokemonika. Bardzo mi się to podoba. Poison Tail. Mam nadzieję, że więcej to się nie powtórzy. Idziemy. Poison Tail. Memento. Nie, nie chcemy poznać Memento. Memento to niezbyt dobry ruch. Poison Tail, Sand Tomb, Poison Tail. Było blisko w tej chwili.
Ariane.
Ariana, Ariana! Save me, Ariana!
Born.
Ariana Grande! Cotton, Poison Jab. Czy ja mam potki? Czy ja mam potencjalne potki? Są potki.
Fasad.
Fasad śmieciu. Dobrze, że mamy ten fasad. Fasad ratuje nam dupę. Fasad. Fasad ratuje nam dupę.
Fasad.
Bardzo blisko, abyśmy stracili naszego Pokemonika. Bardzo mi się to podoba. Poison Tail. Mam nadzieję, że więcej to się nie... Charter, Charter, Sludge Bomb, Charter, dobrze, AK. Dobrze. Giga Drain. Powtórzy. Absorb. Absorb wystarczy w sumie. Poison Tail. Dobrze, AK Kibel.
Memento.
Nie, nie chcemy poznać Memento. Memento to niezbyt dobry ruch.
AK Kibel.
Poison Tail, Sand Tomb, Poison Tail.
Giga Drain.
Ariana, Ariana! Save me, Ariana!
Born.
Ariana Grande!
Czy ja mam potki? Czy ja mam potencjalne potki? Są potki.
Fasad.
Dobrze, zakupmy to.
Fasad śmieć.
Lećmy dalej.
Dobrze, że mamy ten fasad.
Fasad ratuje nam dupę. Aby złapać coś nowego.
Fasad. Fasad
Ratuje nam dupę.
O
O boy. Charter. Draco Meteor. Charter. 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 Złapłem Charter. Dobrze. Ejka. Dobrze. Giga Drain. To jest Pokémon. Szanuję. To jest
Absorb. Absorb wystarczy w sumie.
Orfis. Orfis. To jest Orfis. Orfis Nocturno. Jolly Naturka Dragon Meteor, Doom Desire, Gyro Ball, Steel Wing.
Hell.
Bardzo mi to się podoba.
Nie, nie chcemy Poison Flamena. To niezbyt dobry ruch.
AK Kibel.
Poison Fang, Sand Tomb, Poison Fang.
Giga Drain.
Ariano, Ariano. Save me, Ariano.
Storm.
Ariano Grande.
Orfis. Orfis. Dusza już rusza. Czy ja mam potki? Czy ja mam potencjalne potki? Są potki.
Fasad.
O, zakupmy to.
Fasad śmieć.
Długo się nie nacieszyliśmy. Kurwa! No i jeszcze Weavile. Czy może gorzej? Lećmy dalej.
Dobrze, że mamy ten fasad. Fasad ratuje nam dupę.
Aby złapać coś nowego.
Fasad. Fasad ratuje nam dupę.
Już dwa poki. Dwa jebane poki. Mist Ball. Mist Ball. Boy. Nie będę, znaczy jak nie będę z nim walczył?
Charter.
Będę walczył.
Draco Meteor. Charter. Charter.
Będę walczył z Seviper Mist Ball.
Charter. Charter. Dobrze. Ej. Dobrze. Giga Drain.
Kinesis. Nie.
To jest Pokémon.
Poliwrath.
Szanuję. To jest Absorb.
Kibel.
Absorb wystarczy w sumie.
Charter. Orfis. Nie matka, nie masz pieniędzy, nie ma pieniędzy i nowy Pokémon. Boże, Metapod.
Żart. Orfis. To jest Orfis. Orfis Nocturno.
Czoli Nocturno Pirate Ball Steel Wing.
Pin Mr. Psywave Rain Dance Horn Attack. Yellow Shardzik. Bardzo mi się podoba.
Bardzo AK Kybel.
Uxin.
Wiedza Orfis.
Wiedza to PWN i masz
Orfis. Dusza już rusza.
Sticky Barba. Fajnie. Bardzo fajnie.
Czy ja mam potki? Czy ja mam potencjalne potki?
Walczymy z każdym Firo. Długo się nie nacieszyliśmy. Żart przywal mu z Horn Attacka. Chodźmy.